Next hundred twenty days, at least minimum a hundred systems will take
Przez następne sto dwadzieścia dni co najmniej sto systemów powinno latać.
And then you understand when I speak about the satellites, friends will do it for you without you doing a thing.
I wtedy zrozumiecie, kiedy mówię o satelitach.
That's what the friends are for.
Przyjaciele zrobią to dla was, a wy nie będziecie nic robić. Po to są przyjaciele.
I have spread the knowledge so deep across that so many people will do it.
Rozprzestrzeniłem tę wiedzę tak głęboko, że zrobi to tak wielu ludzi,
There's no way to stop
że nie ma sposobu, aby przestać.
it. If you understand it, all of you, even though, as I said yesterday in teachings, you've been the passengers of the space, but you ignored it because you sit on the planet which is revolving in the universe.
Jeśli rozumiecie, to wy wszyscy, chociaż jak powiedziałem wczoraj, w naukach byliście pasażerami kosmosu, ale zignorowaliście to, ponieważ znajdujecie się na planecie, która krąży we wszechświecie.
Now you can get out of the cage.
Teraz możecie wydostać się z klatki.
Have you ever played Monopoly? They give you out of cage, out of jail, free pass.
Czy kiedykolwiek graliście w Monopol? Dają ci wyjście z klatki.
Your free pass is open.
Z więzienia karnet za darmo. Wasz darmowy karnet jest już otwarty.
Now,
Wyjdźcie.
sits in your kitchens, sits in your shelf.
Siedzi w twojej kuchni, siedzi na twojej półce.
You live with it, you die with it, and don't believe it.
Żyjesz z tym, umierasz z tym i jeśli w to nie wierzycie.
Marco did a test this week.
To Marco zrobił w tym tygodniu test.
Can I speak about it? Is it okay?
Czy mogę o tym mówić?
Marco did a test
Czy to? Marco zrobił test.
with a plate, with a wire, with a bits of wire sticking out of the plastic.
Umieszczasz płytkę. I umieszczasz drut z kawałkiem drutu wystającym z plastiku.
After he finishes the test, he says, there is a problem. This is disappeared.
Po zakończeniu testu mówi, jest problem, to znika, to jest poszycie.
This is plating. Not knowing that he has actually created the GANS of the wire itself while it was there.
Nie wiedząc, że faktycznie stworzyliście gans samego drutu, gdy tam był.
So what does this mean? Don't look too far. If you have a piece of wire in the wall, you don't use it from the bed to the ceiling is too old, take it out, you can make your own spaceship.
Więc co to znaczy? Nie patrzcie zbyt daleko, jeśli macie kawałek drutu w ścianie. Nie używacie go od łóżka do sufitu, jest za stary, wyjmijcie go, możecie zrobić własny statek kosmiczny.
So you don't need much. You don't need to go and buy your steel metal.
Więc nie potrzebujecie dużo, nie musicie kupować miedzianej płytki.
The whole object of copper was to create a GANS heat, system.
Całym celem miedzi było stworzenie gansów, którymi mógłbyś zasilać swój system.
Now you know that it.
Teraz wiecie, że istnieją inne sposoby.
I think if you have a meter of copper wire in the house in the wall, go to the sideline, I think it's better used if you use it to make your own flying machine for your energy.
Myślę, że jeśli masz metr drutu miedzianego w domu w ścianie, które idzie do bocznej lampy, myślę, że lepiej będzie, jeśli użyjecie go do stworzenia własnej latającej maszyny dla twojego systemu energetycznego, bo to da wam energię na resztę życia w domu niż tylko przełączanie tam w nocy, kiedy będziecie chcieli zobaczyć zegarek, co tylko zostało założone dla niego.
That will give you energy for the rest of the life of the house. But just sitting there, only at night, if you want to see the watch, you just put it on. So the part of the mystery is your own ignorance, is finding a material that allows magnetic field
Więc częścią tajemnicy jest wasza własna ignorancja. Jest znalezienie materiału, które umożliwia ruch pola magnetycznego.
motion.
But
Ale w wolnej przestrzeni magnesów.
free of magnets. What does this mean?
Co to znaczy?
The material should be good going that way, this way, going that way, this way,
Materiał powinien być dobry. Idąc w tę stronę, to idzie tutaj. Idąc w tę stronę, to w tę stronę.
and does not magnetically block the two.
I nie blokuje dwóch magnetycznie.
<coughs> Nanomaterials. Have you got it yet?
Masz to już?
<coughs> It's called nanomaterial.
Nazywa się to nanomateriałami.
One of them.
Jeden ze sposobów. Jeden z naszych przyjaciół w teście w ciągu ostatnich kilku miesięcy
One of our friends in the test past few months <clears throat> has shown us a beautiful testing.
pokazał nam piękny test.
He says, actually, the stupidity of it was the Japanese have done the same thing at Fukushima, but they couldn't see it.
On mówi. Właściwie głupotą było to, że Japończycy zrobili to samo w Fukushimie, ale oni tego nie widzieli, musiałem im to wyjaśnić.
Wait. Now I explain to you because you've seen it.
Teraz wyjaśniłem wam, ponieważ widzieliście to tutaj, zrobiliście gans z cynku, tlenku miedzi cokolwiek, tak?
You made the guns of zinc, peroxide, whatever. Yeah? Then a clever guy
Następnie sprytny facet, który faktycznie siedzi w Stanach Zjednoczonych.
actually sits in the United States, Emmanuel came out.
Emanuel wyszedł, jeśli dodasz ocet winny do tego.
If you add vinegar to this, gas dissolves, destroys the gas.
Gans się rozpuści. Niszczy gans.
But what I said
Ale co powiedziałem do niego i do innych, którzy go naśladują?
and the other ones which are following, look at the bottom of the pot.
Spójrzcie na dno garnka.
It's all black.
Wszystko jest czarne. Pewien
Set of black vinegar, set of acid, depending on the gas, takes matter state back from plasma to matter gas state.
rodzaj zestawu kwasów octu w zależności od rodzaju gansu. Przywraca stan materialny z plazmy do stanu gansu materii.
Wolves with wolves, dogs with dogs, but in different layering.
Wilki z wilkami, psy z psami, ale w innej warstwie.
Now you have a copper oxide, nano copper oxide.
Teraz macie tlenek miedzi. Nanotlenek węgla, macie dwutlenek węgla.
You have C O two, C O two matter.
Dwutlenek węgla w stanie materii. Nie zapominajcie, że kiedy macie powlekane przewody, nie możecie
Don't forget, when you have the wires nano-coated, you could not weld them, you could not twist them, you cannot do anything with them.
ich spawać, nie możecie ich skręcić, nie możecie nic z nimi zrobić.
This is how the gans of blood move so fast in the gans of the muscles of the heart and the vein.
W ten sposób gansy krwi poruszają się tak szybko w gansach mięśni serca i żył.
Nanolayers. I've taught this so many times in all my, you're all deaf.
Tak jest, nauczałem tego tyle razy we wszystkich moich naukach, lecz wszyscy jesteście głusi.
Yeah, you wrote it, but you don't understand it.
Tak to napisałeś, ale nie rozumiesz, to nie jest dobre.
It's no good. So try.
Więc spróbujcie, to jeden ze sposobów, ale jeśli nie zrobisz tego dobrze.
This is one of the ways, but if you don't get it right, if there is a gap, they lock.
Jeśli jest luka, blokują się.
You get an M S or you get no problem, full transmission.
Dostajesz I M S lub nie masz problemu z pełną transmisją nerwów.
So one of the ways, one of, actually this is the hardest way.
Więc jednym ze sposobów, faktycznie jest to najtrudniejszy sposób.
I always give you the hardest because then you enjoy it when it's the easy way.
Zawsze daję wam najtrudniejszy, ponieważ wtedy cieszycie się, że to łatwy sposób.
What do you do?
Co robicie?
Get ready, put your clothes on, you're all invited for dinner at the White House and the Kremlin.
Szykujcie się, ubierzcie się wszyscy, zapraszamy na obiad do Białego Domu i na Kreml.
Because if you know this, you choose where you're gonna have your dinner.
Bo jeśli to wiecie, wybieracie, gdzie zjecie obiad.
Because by the time they catch you, you can go to the other house.
Bo jak wam złapią, możecie iść do drugiego domu, z Waszyngtonu do Nowego Jorku, z powrotem na Kreml.
Go from Washington, New York, go back Kremlin, and then go to Beijing for dinner.
A potem na obiad do Pekinu.
Starter in one, main course in the other, and dessert in the other, and none of them will ever know you've been there.
Możecie zacząć od jednego dania głównego w drugim. A deser w drugim i żaden z nich nigdy się nie dowie, że tam byliście.
C O two, this is your reactor.
Dwutlenek węgla, to jest wasz reaktor.
You put that little thing in, you all know you have this ring.
Włożyliście tę małą rzecz, o której wszyscy wiemy, i macie ten pierścień.
Correct?
Prawidłowo.
Understand two things.
Zrozumcie dwie rzeczy.
Main part of physics: vacuum,
Główna część fizyki, próżnia, atmosfera, rotacja.
atmospheric rotation. When you have atmospheric, the heavy sinks, the light goes up.
Kiedy macie atmosferyczne ciężkie na dół, lżejsze idzie w górę.
When you have vacuum,
Kiedy macie próżnię, cięższe idzie w górę.
the heavy goes up, the light goes to the center.
Lekkie idzie do środka. I dość dziwne jest tak samo z wirówką.
And strange enough, it's the same with centrifuge. Then you have a C O two or whatever.
Potem macie dwutlenek węgla lub cokolwiek.
Then you put a nano layer somewhere.
Potem nakładacie gdzieś nanowarstwę według.
According, understand this.
Zrozumcie to, jeśli tego nie zrozumiecie, niczego nie osiągniecie.
If you don't understand this, you will not be achieving anything. Then you put your copper oxide, and then you
Potem wkładacie tlenek miedzi. A potem możecie.
and then you put
A potem wstawiacie C H trzy, tym razem mam prawidłowe kolory.
C H three. I got the colors right this time, but this is white, I can't show
Ale to jest biały, nie mogę tego pokazać. Proszę bardzo.
you. Da, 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 da. You understand?
Więc teraz macie trzy reaktory.
So now you have three reactors.
A teraz wyobraźcie sobie, co się dzieje.
Now imagine what happens.
Nie zapominajcie, że każda siła grawitacyjno-magnetycznego pola
Don't forget, each strength gravitational magnetic field interacts
oddziałuje ze sobą, jest to prawo plazmy.
with the law of plasma. You cannot mix iron copper.
Nie można mieszać żelaza z miedzią.
In the gravitational magnetic field plasma, separate strength stay separate.
W grawitacyjno-magnetycznym polu plazmy oddzielone siły pozostają oddzielone.
That's why you get layering.
Dlatego w gwiazdach pojawia się nawarstwianie.
Otherwise, everything will be in the center.
W przeciwnym razie wszystko będzie w centrum.
So, this is what I explained to you in the past couple of weeks teaching, that between different layers
Oto, co wam wyjaśniłem w ciągu ostatnich kilku tygodni nauczań. Że pomiędzy różnymi warstwami słonecznej komórki
of solar cell in the structure of the star is the place where there is a separation.
w strukturze gwiazdy jest miejsce, w którym następuje separacja.
And there's always a state of matter strength in that interaction.
I zawsze jest to stan siły materii w tej interakcji.
The Earth gravitational magnetic field, the stronger the sun magnetic field, the strength goes to the center in the plasma.
Grawitacyjno-magnetyczne pole Ziemi umacnia Słońca pole Makgraw, ponieważ siła trafia do centrum plazmy.
The interaction here gives you nitrogen.
Tutaj interakcja daje azot, a te gansy separacji azotu pozwalają na smarowanie przepływu pól.
This GANS of nitrogen separation allows the lubrication of the flow of the field. So
Więc jeśli nikt nie poleci w przyszłym tygodniu, zamykamy instytut w minutę.
if nobody flies by next week, we shut down the institute for one minute. No, no, one minute, one minute.
Jedna minuta.
You have a minute of silence to pray for your soul
Oznacza to, że macie minutę ciszy, aby pomodlić się za swoją duszę.
that you might get enlightened.
Abyście mogli zostać oświeceni. Więc teraz tworzycie plazmę,
So now you create the plasmas, which now the gravitational magnetic field dictate the rotation.
której teraz grawitacyjno-magnetyczne pole dyktuje rotację.
And you soon will find out this guy will decide to go that way.
I wkrótce dowiesz się, że ten gość zdecyduje się pójść tą drogą.
Interaction of the fields, you got both gravity because this and this are in the same direction, and this is opposite.
Oddziaływanie pól, macie oba grawitacje. Ponieważ to i to są w tym samym kierunku. A to jest na odwrót, tutaj tworzycie magnetyzm.
Here you create magnetical, here you create gravitational.
Tutaj tworzycie grawitację.
And you got your flight.
I macie swój system latania.
But this is a very old fashioned.
Ale to jest bardzo staromodne, przynajmniej jeśli się tego nauczycie, możemy przejść do następnego.
At least if you learn this, we can go to the next. Sets in how you're gonna choose this middle layer for blue. This is the middle blue. How are you gonna choose this guy constantly to move in the opposite direction to this guy, and at the same time opposition direction to this guy?
Because if you add this and this, you go down. If you add this and this, you go up.